Rolę.
No trochę. Trzy, dwa.
Janek!
Kryjemy od razu już tutaj!
Tadek.
Tadziu, ustaw tą piłkę spokojniej.
Kaj!
Do czerwonego. Ulala, przyjąć piłkę trzeba, a nie kopać jak ping-pong.
Dobra, ustawcie się, chłopaki. Kuba!
Ustaw się! Kubuś tam bliżej.
Kuba! Kuba, zamiesz się z Piotrkiem, Piotrek i Kuba idzie do przodu. Piotrek, tam przechwyć tego, co jest od Kuby. Gol? Tak, tak, jest. No,
Patrz, jest Igor, jest Igor! Idziesz, Igor! Do przodu!
No, tylko się robiłem, że głową nie może piłki. Powalony super, że to jest odwrotnie. Jest już kontra.
Uderz.
Bardzo dobre.
O Jezu!
Brawo, Szymon! Brawo, brawo!
Dinek. Szkoda, że wczoraj tak poprzeczki nie trafiał, nie?
Bramka, Wojtek!
I bliżej, Mati, bliżej! Próba! Dawaj za nim! No co to się patrzycie?
Gol?
Gol, gol.
Brawo, Szymon, bardzo ładny strzał.
Ej, no wstajemy i krzyczymy! Gol! Brawo! Woda! Woda!
No poprzeczki.
Woda!
No ale nie, no odbiło się w bramce chyba.
No chyba na to, że była Angielka taka, że od poprzeczki bramka.
A bo tam jest pan za kamerą z tyłu, nie? Dobry sobie przewinął pan. <laughs> Nie no, żartuję.
trzy trzy jest. Wstawaj, Mruwa, wstawaj!
Krystek, zostaw zasłoń. Zostaw Krystian Matiemu.
Daj Matiemu piłę.
Krystek, cofnij się do tyłu. No, do przodu się będzie.
Graj, Oskar, graj piłką, nie ma za ciało!
Bajerka, chodź.
Oj, bajerka, dobra, ja bajerka to idzie.
Tak jest, do piłki, Igor!
Tego nie wytrzymam. Tego widoku nie wytrzymam.
Na prawej obronie będziesz grał. To się nie odwracaj nigdy od piłki, dobra? Patrz na tą piłkę i atakuj tego, co ma piłkę, a nie odwracaj.
Na jaką stronę idzie?
Na prawą obronę to blisko nas.
A, no to blisko nas, to będzie ja Matiego.
Mateusz, chodź! Mati! Dawaj za niego, dawaj tu już.
Mati, ale yy, bajerka.
Krystian, cofnij, Kros, Krystek, cofaj, cofaj!
Bajerka, bajerka, czternastka.
Piła, mruwa, piła!
Kuba mi tu.
Jest!
Daj mu
Woda!
No to idź.
Jaki jest wynik, panowie?
Słucham?
Jaki jest wynik?
cztery trzy dla nas.
Dzięki. A ile już gracie?
Eee, dwudziesta siódma minuta.
Dobrze, Igor, brawo. Dorian, co ty tam robisz?
Dawaj Bajerka, hop!
Nie grają, ale
Bajerka za niego na środek.
Bardzo dobrze, Bajera.
Cofnij Bajerka.
Spoko... Dobra, Bajerka, przodem do gry.
Patrz na piłę, na piłę patrz.
Bajerka, prawa strona.
Mati, biegaj tyłem, żebyś patrzył na piłkę.
Nie daj się przekopnąć takiego.
Pomóż mu, Dorian, włącz się!
Ba tak, Bajerka, dobrze robisz, tak biegnij.
Mruwa cofaj, mruwa cofaj.
Powoli, powoli.
Dobrze, mruwa. Tak. Biedron, chodź.
O, Biedrona. Co ty?
Tadek!
Na boisku?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. On, on tak samo na boisku, nie widać.
No, na podwyższonego będzie, za Włodarem graj. Bliżej środka, dawaj.
Ale ja gram gdzie na...
Na ataku, ale bliżej środka, okej? Brawo, Teddy. Cofaj Biedrona.
To jest Bajerka jak się o...
Dawaj za nim, Mati.
Mati wraca.
Dobrze, i do boku, do linii, do linii uciekaj, do linii, do linii.
Bardzo dobrze! Prowadź, prowadź, strzał!
Dawaj szybko!
Brawo! Jak się go...
Moja mruwa!
Dobrze, że można go Jak to właśnie, no tego
A mruwa ty. A mruwa rośnie.
On właśnie on taki... On jest...
Nie ma różnego spalony.
On jest niebezpieczny raczej, nie? O, daj tam go.
To różne wykona.
Bajerka!
Super. Uciekaj, Bajerka, jak przechwyt, uciekaj do boku, nie do środka.
Bardzo dobrze tutaj zrobiłem. Eee, dobra jest. Czternastka twoja, Bajerka, ale powoli. O. I teraz.
I teraz, teraz, teraz bliżej.
Dobra, i czternastka, Bajerka! Tam są chłopcy do gry.
Masz za sobą, ale patrz na piłę, nigdy nie na niego.
Bajerka, i wyprzedź do bramki. Parek pierwszy raz nie. Bajerka!
No ja też.
Wiesz co, ci bramkarze okej, nie?
Jeszcze. Co?
Ale ci swoi bramkarze czasem mają tak, że...
Patrz, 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 o, bardzo ładnie.
Panie czekali.
Brawo, Mati.
Ci twoi bramkarze piłę grają tak krótkie, oni
Tomek! Dobry był wyrzut, ale miał za sobą już. Próbuj bok. Możesz ręką mocno, możesz nogą. Kajtek, nie odwracaj się, cofnij mu tą piłkę, okej? Tam jest strata.
Ty! Mati zostawił! Mati zostawił! Piętnastkę!
Dobrze, dobrze.
Ej, Mati! Mati! Ale te Max Lays. O, jeszcze Max Kebabowe, te kebabowe są niedobre. No, ale są dobre, dobre ketchup y, serowe i coś tam. I te frytki takie i zielone są dobre, one są najlepsze.
Do niego! Kuba, ile czasu?
Jeszcze prosto, Lay's prosto z pieca są dobre strasznie.
Szeroko, szeroko, Kasper! Patrz, Bartek! Zobacz! Chodźcie, panowie, chodźcie!
Ładnie, wytuj się tak.